Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z D B D i dzisiaj zagramy sobie Adepta, Adepta Jeffem Johansenem. E, omówmy na szybko jego perki. Przełamanie. Za każdym razem, kiedy uciekniesz z haka lub ktoś cię z niego uratuje, hak się łamie i aura zabójcy jest dla nas widoczna przez pięć sekund. E, hak odnawia się sto osiemdziesiąt. Zakłócenie. Zaczynamy grę z trzema żetonami. Gdy nasza aura ma zostać ujawniona zabójcy, umiejętność aktywuje się i żeton zostanie wykorzystany. E, przez następne osiem sekund, gdy umiejętność jest aktywna, nasza aura i czerwone zarysowania nie będą widoczne dla zabójcy. Ta umiejętność nie aktywuje się, gdy jesteśmy w stanie agonii, to jest raczej oczywiste. Odzyskaj żeton za każde trzydzieści sekund spędzone w zasięgu terroru zabójcy. Zakłócenie nie może mieć więcej niż trzy żetony. Bardzo fajne, by na przykład nie pokazywać się na barbrze, barbrze czy na różnych tam perkach, które yy, mordercy wykorzystują, żeby nas znaleźć. Bardzo często zmyla i sprawia, że po prostu jesteśmy mało widoczni dla zabójcy. Ostatnim perkiem jest druga pomoc. Dostrzegamy aurę każdego ocalałego, którego uratowaliśmy z haka lub uratował nas z haka, lub na którym wykonaliśmy akcję leczenia lub który został, e, który nas wyleczył. Ci ocalali również widzą naszą aurę i możemy mieć maksymalnie jedną osobę przy pierwszym poziomie. Też jest to bardzo fajny perk, e, szczególnie solo, no bo na teamku no to się zawsze dogada gdzieś, gdzie, gdzie jesteśmy, ale na solo e, dużo to daje. Weźmiemy sobie apteczkę ze strzykawą i z bandażem, żeby móc sobie użyć na spokojnie i wyleczyć się pełne dwa razy. Do tego torciki, które jeszcze mi zostały i dalej ich wszystkie <laughs> nie wykorzystałam po sfarmieniu ich, więc lecimy do meczu. No dobra, meczek mamy załadowany. Poszedł offering na mapę od Surwa. Od Killera było chyba na Azarowa, na Azarowa, Boże, Azarowa mamy, ale na laboratorium, ale wydaje mi się, że czy mogło to być od Killera albo od drugiego Surwa, więc wiecie, nie wiem do końca. Jak e, oczywiście zawsze na starcie przypominam o zostawieniu łapek w górę i komentarzy. E, a my gramy, gramy Adepta i generalnie tak. E, Adept jest zawsze dla mnie ciężki do zrobienia i nie ukrywam, ale te adepty mi zawsze spędzają sen z powiek. Zawsze gram kilka podejść. Zobaczymy, jak tym razem będzie, bo na razie gramy pierwsze. Zobaczymy, co będzie w ogóle za morderca, bo aktualnie... Ale nie, Ace jest goniony. Dobra, bo się bałam, że nie słyszę mordercy i zaraz będzie problem. O Boże, i skill checki na tej klawiaturze. Tragedia. Będę na pewno yy, nie trafiać. O, nawet wyszło jakoś, ale na tej klawiaturze to jest tragedia. W ogóle fajnie, dwa geny idą. <coughs> Przepraszam. Adam teraz jest goniony, spoko. My skończymy, skończymy generator. W trochę słabym miejscu, szkoda. No ale wiecie, na środku mapy to pewnie się oni gonią akurat.
Szybko poszło. Naprawdę. Trzeba, że tak powiem, teraz zmienić lokację, rozdzielić się z nią. By dwa geny poszły, a nie jeden, wiecie. Nie ma sensu na jednym się bawić. Tutaj gdzieś powinien być jakiś gen na pewno. I gdzie są wszystkie geny? W ogóle czasem jest mi mega ciemno w tej grze. Jak mam światła włączone wszystkie, to ta gra jest mega ciemna. I ja nie widziałam tego gena z daleka kompletnie. Ej, czy to naprawdę będzie adept, który pójdzie mega szybko i tak... Trochę będę smutna, bo okej, no Ace'a w końcu złapała, ale... Nawet nie wiem w sumie, co jest za morderca. No piwnia, okej. Ale to nie jest chyba żadna piła, bo piłę by było słychać z daleka, więc to musi być jakiś cichy morderca w miarę możliwości. Żaden z dużym terrorem, to też ważne. Boję się, że to będzie ktoś na jakimś Insidiousie. A jest goniona. No, trzeba tam powoli pod niego rotować, bo to nie ma sensu. Jeżeli tamta jest goniona, to warto by było pobiec. Hmm. Okej. Fajnie. Dobra, czyli Myers odpuścił, Myers poszedł po tamtych, ale fajnie, bo przynajmniej, że tak powiem, im zabraliśmy czas i oni mogli sobie na spokojnie wyjść. To jest jakiś plus. Bałam się, że to będzie Myers i to jest Myers. Okropne. Jakby dlatego go kompletnie nie było słychać. I jestem tak zdziwiona, tak no, jakby zaskakują mnie czasem te nowe dźwięki, że pojawiają się one. Mamy jeden gen, trzeba, że tak powiem, zacząć kręcić. Wiem, że mamy dużo genów rozpoczętych i bliskich nawet skończenia. Sorry, gościu. Bardzo chętnie wyleczę, bardzo chętnie. Kończymy gena i zaraz tam trzeba iść do niego. Ale mamy troszkę czasu, więc to nie jest problem. Obrócimy się tutaj wokół i idziemy do tego gościa, żeby wspomóc go tutaj. Nie wiem kompletnie, gdzie jest Myers. Za mną zapewne. Fuck.
Fuck. Ej, totalnie się ostatnio... Okej. Okej, wyleczymy się do końca i spierdzielamy stąd. Niech sobie strzykawka zadziała na spokojnie. Nie wisieliśmy jeszcze ani razu, to jest dobry, że tak powiem, znak. Ale trzeba te geny szykować. Myers gdzieś tu łazi. Nie, nie Myers. Może już się wystraszyłam, że Myers tu łazi. Ale on chyba goni za tamtym. E, tak. On w ogóle tak średnio gra ten Myers, totalnie. Jakby jest duża szansa na to, że uciekniemy, bo poszły dwa haki. E, on się bardzo długo ładuje. Ja bym chciała spierdzielać stąd. Nie zamierzam się tutaj Myersowi, wiecie, narzucać. Nie widzę Myersa, więc jest spoko. Natomiast jego usłyszymy w naj... ostatnim i najgorszym momencie. Tego się najbardziej boję. Ale Adam jest goniony, to spoko. Tamten robi gena. My tutaj też, że tak powiem, możemy zrobić tego gena. Myers tu idzie. Okej. Zrobimy sobie rotację. Nie. Spierdzielamy na daleko. Co Myers zrobi? Będzie tu szedł, czy nie? Nie, on będzie pilnował tych genów. Ja nie wiem, czy on tam trigena nie ma ładnego. Tak mi się coś wydaje. Ale trzeba go dokręcić. O kurde. Ej, ładnie. Nie zdziwię się, jak ten Myers zaraz tu przybiegnie. Najpewniej właśnie z kimś. To mi się do końca nie podoba znowu. Ale tutaj mamy chyba okno. Mamy okno, możemy sobie pobiec. Trochę nie patrzę za siebie, ale jakby słyszę jego oddech na plecach. Słyszę. Czy on odpuścił? Ej, najwyraźniej.
Najwyraźniej Myers stwierdził, że nie, że to tyle. E, znalazłabym jakąś skrzynkę, żeby się uleczyć, bo to inaczej będzie kiepsko. Ale nie sądzę, żebym miała tutaj coś znaleźć. Może się na kogoś nadzieję, to by było przyjemne. Ale nie wiem, czy bym chciała do piwni schodzić. Ja chyba zaryzykuję. Chyba zaryzykuję tą piwnią. Myersa tu nie ma nigdzie w pobliżu. Nie sądzę, żeby mnie znalazł. Wiecie, jak mnie znajdzie, to będzie szybka dyntka. Jak nie, to może się wyleczymy i będzie szansa jeszcze, wiecie, coś robić. Bo jak się nie uleczymy, to mimo tego, że Myers jest wolny, w ogóle zastanawiam się, na czym on gra. Zarąbiście. Bez sensu. Po co mi skrzynka teraz? Come on. Do góry sobie wejdziemy, jeszcze przeszukamy jedną. Zamierzam się uleczyć, a nie tak jak oni biegać, bo jak się uleczę, to mogę, że tak powiem, potem przyjąć za kogoś. O, dokładnie. Tutaj nie powinien nas zaskoczyć. Więc uleczymy się. Taki nudny ten mecz Adepta, nie ukrywam, bo wiecie, za dużo się nie dzieje. On tam kręci bączki z <laughs> Myersem. A już zastanawiam się, czy ten Myers już gra tak, wiesz, to, to wiecie, totalnie na serio, czy już sobie odpuścił po tych dwóch hakach. Chociaż ja się boję jednego. On po zrobieniu haków się doładuje jeszcze, czy coś. Jakby trochę boję się tego. Bo to tak wygląda jak taki Myers, który miałby się załadować, wiecie, na koniec. Tego się obawiam. No ale otwieramy bramę, spierdzielamy. Mam to kompletnie... O, no oczywiście, że... No spoko, że za mną biegniesz. Spoko, przyspieszyłeś. Co masz, Noeda? Tak jak sądziłam. Miał być szybki? Łatwy meczyk. Noedzik na koniec z Myersem to jest klasyk klasyków. W dobrym miejscu przynajmniej wiszę. Jest szansa, że wiecie, że oni zrobią to i otworzą tą bramę. Natomiast wszyscy na razie się kitrają w miejscu, gdzie kompletnie nie ma bramy. Myers odszedł. A nie sądzę, żeby mnie zdjęli. Chyba że znajdzie ktoś Noeda. No to zarąbiście, ale szczerze w to wątpię. Wow. Wow. Jestem w ciężkim szoku.
Nawet nie usłyszę, szczerze mówiąc, stąd zapewne Myersa. Więc yy, jeżeli tu przyjdzie, no to jesteśmy w kompletnej. I co zrobicie? Bo Adam jest goniony. Ja sądzę, że oni się już bardziej bawią. I udało się, mamy adepta, jestem w ciężkim szoku. Yy, ale to adepty zazwyczaj trochę takim fartem wchodzą. Wiecie, pierwsze podejście. On wywalił się przy bramie, no. Klasyk. Klasyk po prostu. Pytanie, czy mu da dojść do bramy, czy nie. Ale przynajmniej jak się wywalił, to ten czas troszeczkę wolniej leci, wiecie, o co chodzi. Więc przynajmniej tyle. To podniesie go. Ej, nawet go powiesi. To jestem w szoku, że coś się wydarzy. Szczerze, nie wiem, czy będziemy czekać. Chyba nie będziemy czekać. Chyba mam wywalone? Idziemy? Mamy adepta? Chyba tak. Dobra, udało się. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dzisiaj trochę, trochę krótszy, ale adept zaliczony, więc myślę, że wszystko wyszło dobrze. Ja Wam bardzo dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.